Witam Państwa na plantacji cebuli z dymki. To jest ta sama plantacja z dosyć mocnym szczypiorem. Proszę Państwa, po mojej wizycie gdzieś tam producent za dwa dni zauważył pierwsze objawy mączniaka. Rzeczywiście jakieś naprawdę pierwsze objawy rzeczywiście są. Dlatego też zaraz Państwu pokażę plantację, jak to wygląda. E, proszę Państwa, rzeczywiście bardzo mocny szczypior, tak jak już mówiliśmy wcześniej. Główka jest już też niemała, bo taka cztery pięć centymetrów, więc <clears throat> główka jest bardzo duża. To prawda, plantacja dzisiaj była podlewana właśnie deszczownia tędy, gdzie stoimy, przeszła i jest dosyć duże zwilżenie roślin. E, w zeszłym tygodniu, w sobotę czy w niedzielę, producent zauważył pierwsze objawy mączniaka, a od razu poszedł produkt Cabrio Duo. E, po dwóch, trzech dniach produkt Infinito i dzisiaj po tym nawadnianiu, kiedy obecnie troszeczkę będzie zastosowany produkt Fandango. Gdzieś tam te plamy są wysuszone, zarodników praktycznie nie ma, więc tutaj <clears throat> ta infekcja została powstrzymana. Proszę Państwa, <clears throat> jeżeli chodzi o zabezpieczenie przed wciornastkiem, to do grzybówki należy dodać jakieś tam produkty typu pyretroidy, acetamipryd czy spinosad. Jak wyszedł termin około trzech tygodni zastos-, po zastosowaniu Movento, to trzeba to powtórzyć. Przypominam, w małej ilości wody. Tutaj nawet przy tak mocnym szczypiorze te trzysta litrów wody na hektar, nie ma sensu więcej i ze zwykłym zwilżaczem typu Trnd czy Inex A, który rozpuszcza woski rośliny. Natomiast produkty grzybowe i produkty kontaktowe na wciornastka zawsze z produktem Protector, który owoskuje tą roślinę lepiej i będzie, e, lepiej chronił substancję aktywną przed zmyciem przez deszcz czy przez deszczowanie. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych. Tutaj jeszcze ewentualnie można dodać, ponieważ jest gęsta plantacja, produkty miedziowe, Ferticus, Rame Zolfo czy Abies C U, jak najbardziej do każdej grzybówki też można w tym momencie dodać.